Thorgal, Pieśń Przeznaczenia już w przyszłym roku. Już Wam wszystko tłumaczę i powiem też, jak kupić bilety taniej. Thorgal, Pieśń Przeznaczenia jest to projekt artystyczny, który pokaże ten genialny komiks w formie opowieści multimedialnej. Na scenie czeka Was muzyka na żywo, animowane grafiki komiksowe, specjalne efekty dźwiękowe, no i generalnie wszystko ma stworzyć razem bardzo wyjątkowe doświadczenie. Sami organizatorzy nazywają to dźwiękowym widowiskiem fabularnym. A na scenie spotkacie Buslawa, Igo, Melekoteluk, Nergara oraz Wasilewskiego. Więc jest naprawdę grubo. Więcej informacji możecie znaleźć na Facebooku Thorgal Pieśń Przeznaczenia. Wydarzenie będzie w przyszłym roku w Katowicach, w Warszawie oraz Trójmieście. A bilety dostępne są na e bilet kropka p l. I aktualnie na e-bilecie trwa Black Weeks i do pierwszego grudnia możecie kupić bilety piętnaście procent taniej. Ale to nie wszystko, bo załatwiłem jeszcze kod zniżkowy Pies na mangi pięć, który daje dodatkowe pięć procent zniżki i kod jest ważny do końca grudnia. Organizatorzy również podesłali mi mały prezent, który troszkę ten projekt mi przybliżył. I stąd między innymi dowiedziałem się, skąd wziął się pomysł na to wydarzenie. Ja tego na pewno nie chcę przegapić, więc pojawię się w Katowicach. Więc dajcie koniecznie znać, czy też się wybieracie.